Bielsko-Biała, serce Podbeskidzia. Znajdujemy się przy ulicy Browarnej dwanaście, w którym znajduje się najbardziej ekskluzywna inwestycja w naszym mieście. Apartament na sprzedaż z prywatnym dostępem do sauny, siłowni, a także sali konferencyjnej. Zapraszam serdecznie. Nie lubisz stać w korkach ani szukać swojego miejsca na siłowni? To jest doskonałe rozwiązanie dla Ciebie. Prywatna siłownia dostępna wyłącznie dla mieszkańców tego bloku. Po solidnym treningu doskonałe rozwiązanie dla każdego z nas, bo kto nie kocha sauny? Zapraszam. Najlepsze jest to, że z sauny możesz skorzystać sam, jak i z innymi sąsiadami, ponieważ miejsca wystarczy dla każdego. Podsumowując, do dyspozycji każdego mieszkańca jest siłownia, sauna, a także sala konferencyjna.
Browarna dwanaście to z pewnością miejsce dla ludzi sukcesu. Jeżeli budynek oraz same wnętrza przypadły Ci do gustu, zapraszam serdecznie do kontaktu. Nikodem Ankudowicz, Remax Invest.